Witam Państwa. Dziś specjalny odcinek Studia Grozy, który poświęcimy pewnej małej miejscowości w Wielkopolsce. My znajdujemy się w tym momencie w Muzeum imienia Mayhoffera w Turku. Dziękujemy gorąco za możliwość zrealizowania tutaj naszej rozmowy. Witam Ciebie, Patryku.
Witaj, Jarku.
Ta miejscowość to w zasadzie kilka domów, to Konary. Jest to książka, którą napisaliśmy wspólnie z Patrykiem już jakiś ładny czas temu. Książka, która ma być niejako naszą odpowiedzią na Twin Peaks, też takim swoistym serialem literackim. Patryk, wracam myślami do momentu wiele, wiele lat wstecz, kiedy zaproponowałem ci pisanie Konar. Co wtedy myślałeś?
Co ja wtedy myślałem? Wiesz co, no, sama propozycja wydała mi się bardzo ciekawa. Troszkę wystraszyłem się chyba tematu i nagromadzenia pomysłów i informacji, ponieważ nie ukrywam, że kiedy się zgłosiłeś, to miałeś do mnie z tym pomysłem, no to miałeś całą koncepcję, prawda, na to ja też nie wiedziałem, czy do końca, czy ja się w tej koncepcji w ogóle odnajdę. No też jak rozmawialiśmy, ty znałeś też mój styl poruszania się w literaturze, który jednak był odmienny troszkę, aczkolwiek szybko, myślę, doszliśmy do porozumienia i okazało się, że można to fajnie pogodzić i ten mój zimny, taki surowy styl trochę urozmaicił, myślę, całość.
No ja nie ukrywam, że pierwsi beta readerzy stwierdzili, że czuć tą różnicę pomiędzy rozdziałami napisanymi przez ciebie, odcinkami, bo tak to nazwaliśmy.
Odcinkami, Dokładnie, tak.
I ja też nie ukrywam, że bardzo przewrotnie podszedłem do tematu w ogóle zaproszenia ciebie do pisania, ale myślę, że to był strzał w dziesiątkę, a czytelnicy już muszą sami się jakby o tym przekonać, bo nie ukrywam, że miałeś być pewnym dopełnieniem.
Ciekawostką.
Nie, nie ciekawostką. Bardziej kimś takim, kim jest dla Lyncha Frost, mam wrażenie. Frost, który którego zasługi bardzo często się pomija, jeżeli chodzi o serial Twin Peaks, bo no na dobrą sprawę też o tym sobie za chwilę porozmawiamy. Frost jest autorem książek dopełniających jakby poszczególne sezony. Mamy choćby Final Dossier, które zamyka tak naprawdę całość po serialu z bardzo, można powiedzieć, spolaryzowanymi recenzjami, czyli mówię o The Return, o trzecim sezonie Twin Peaks według niektórych, a według innych tak naprawdę pewną zamkniętą całością i czymś innym, taką interpretacją, mam wrażenie, Lyncha Twin Peaks. No właśnie, kwestia jest taka, że ty się poruszasz w klimatach, gdzie bardzo niewiele albo wcale nie ma jakichś takich wątków nadnaturalnych, ja wręcz przeciwnie. A w książce mam wrażenie, że były momenty, kiedy zamieniliśmy się trochę rolami.
Znaczy tak, no na pewno. Znaczy w ogóle wyszło na to, że w sumie były takie momenty, że ja tak bardzo spowolniłem i tam o tym bohaterze, tym, a tak pamiętam, jak do mnie napisałeś, ej, trzeba to przyspieszyć, nie? Trzeba to przyspieszyć jednak z tą akcją i ten, co faktycznie pierwotnie zakładałem, że raczej u ciebie będzie występowało, ja z kolei będę z tą akcją tam przyspieszał, no okazało się w pewnym momencie, że nie, ale to pewnie wina jest tego, że po prostu polubiłem tych bohaterów z Konar, także.
No, było tam coś takiego. No właśnie, jeśli już mówimy o bohaterach Konar, to taką postacią, którą od początku wiedziałem, że musisz dostać ty, jest policjant. <laughs> Z wiadomych przyczyn też tak naprawdę.
Tak.
I
No, jak to z wiadomych przyczyn?
Proszę?
Jak to z wiadomych przyczyn?
No z takich przyczyn, że tak naprawdę czułem nie, ale czułem, że po prostu taki motyw trochę kryminalny, trochę takiej postaci, wiesz, trzeźwo myślącej będzie w twoim wykonaniu idealny i szczerze powiedziawszy chciałem się też dowiedzieć, ja ci o tym nie powiedziałem, natomiast chciałem się dowiedzieć, czy zrobisz z niego Dale'a Coopera i faktycznie pierwsza rzecz, którą policjant robi po przyjeździe do Konar, wpierdziela ciasto, <laughs> wiadomo, nie?
Nie jestem policjantem, nie byłem. Ciasto, babeczkę, babeczkę.
Tak, natomiast generalnie bawiłeś się z tą formą i no właśnie, to się wiąże też z takim pytaniem, no bo tak naprawdę on nie dostał tyle czasu antenowego, na ile zasługuje, na pewno.
Bardzo nad tym ubolewam.
I zmusiłem cię do tego, żebyś w pewnym momencie położył go do szpitalnego łóżka.
Tak, żeby chłop odpoczął trochę, tak?
<laughs> Tak, natomiast czy pójdziemy dalej w stronę tego cooperyzmu, czy on stanie się takim bohaterem tej opowieści?
Bo myślę, że tutaj koncepcji jest wiele.
Mhm.
Bo zarówno u ciebie, jak i u mnie, tak? No ja nie ukrywam, że ja polubiłem tego bohatera, także na pewno bym chciał jeszcze, żeby on troszkę namieszał w tym świecie.
Mhm. Mhm. No rozumiem. No ja mam też takiego swojego bohatera, o czym wiesz, to jest ksiądz z tatuażami na ciele.
Od początku mi się ta koncepcja podobała, takiego, wiesz, gościa, który jest zupełnie tajemniczy, nie wiadomo w zasadzie, skąd on pochodzi. Na pewno ma jakąś historię, która się totalnie nie wyjaśnia. Nawet czasami zastanawiam się, czy nie dać ci możliwości właśnie pociągnięcia dalej tego tematu. Może coś fajnego wymyślić.
Zresztą po dziś dzień robi wszystko, żeby pomóc swoim parafianom.
Wie pan,
To, co się tu wydarzyło, było niewątpliwie swoistą tragedią, która dotknęła po prostu wiernych, tak? Ponad 80 osób, ponad 80 wiernych przeszło egzorcyzmy. To jest prawda. Ponad 80 wiernych.
A potrzebowało opieki medycznej.
To jest pańska teza i pana opinia.
To nie jest moja teza, ja to usłyszałem od Łukasza Gwiżdża. Wie pan, kim jest Łukasz Gwiżdż?
Proszę pana, ja nie chcę się wypowiadać na temat.
To jest artysta krakowski, znany w tym momencie. I on tak naprawdę nie pamięta tych wydarzeń wyraźnie, jest generalnie, był wtedy dzieckiem. Natomiast kontekst Konar to jest kontekst, gdzie też zetknąłem się z takimi opiniami, że to jest labirynt, że tam jest bardzo dużo nagromadzenia różnych rzeczy, bardzo dużo
O, na pewno.
metod interpretacji i mamy też do czynienia z kilkoma rzeczami, o których chciałem ci w ogóle powiedzieć, jakby jak tutaj już jesteśmy, a przy okazji też, żeby nasi przyszli bądź obecni czytelnicy się dowiedzieli, bo tam jest dużo prawdziwych historii w ogóle.
Tak, tak, jak najbardziej.
Tam ten koncert, na który jedzie w zasadzie jedna dziewczyna, miały pojechać obie, to jest koncert, który naprawdę się wydarzył. Ja tam pojechałem z dwoma koleżankami. To był The Cure.
Ale finał był inny.
No, znaczy właśnie o tym chciałem ci powiedzieć, bo generalnie wtedy była robiona w Aleksandrowie Kujawskim była robiona droga, więc połowa jezdni nie istniała, był po prostu rów. No i w tamtą stronę pojechaliśmy właśnie przez Aleksandrów, w drugą stronę próbowaliśmy tą drogą wracać. Okazało się, że tak naprawdę nie było takiej możliwości i w pewnym momencie, jadąc kawałek, to była już późna noc generalnie, światła były wyłączone, nikt nie włączył w ogóle, nie było postawionych znaków, no generalnie ktoś zaniedbał jakby tą sytuację i nagle się okazało, że my musimy wracać tyłem, bo jedzie na nas samochód i nie ma gdzie się podziać, bo druga strona jezdni nie istnieje, pobocze też jest niedostępne. No więc stwierdziliśmy, że dobra, jak już się nam udało jakoś uratować, to pojechaliśmy na autostradę. Okazało się, że autostrada też jest w przebudowie, <laughs> więc znaleźliśmy się nagle w jakichś rozległych lasach, dziwnych miejscach. Już myśleliśmy, że do Warszawy zaraz dojedziemy. Generalnie gęsta, gęsta ciemność, jeszcze do tego mgła. I ja wtedy napomknąłem, o, jak w Konarach, a ze mną jechała właśnie dziewczyna, która była jedną z naszych beta readerek i po prostu w pewnym momencie ta jej koleżanka, która jakby słabiej sytuację znała, została wprowadzona w to i zaczęła się po prostu bać. <laughs> Bo wiesz, bo wyglądało na to, że wracając z tego koncertu The Cure jakby szukamy guza, wiesz, próbujemy gdzieś tam faktycznie w jakimś sensie walczyć z losem. I to jest taka pierwsza sytuacja, która mi się kojarzy z Konarami, która się jakby odnalazła w ramach naszej książki Dużo tragiczniej też tak naprawdę się tam potoczyły role fanki The Cure. Nie chcę tutaj jakby za mocno spoilerować. A druga rzecz to postać Wojciecha Blagi.
Mhm.
Już samo nazwisko jakby tutaj przemawia <laughs> generalnie. Natomiast Wojciech Blaga jest dwoma osobami faktycznymi znanymi. Obie te osoby były zaburzone. Także tutaj faktycznie ta choroba psychiczna i te wszystkie jakieś tam powiedzmy jego opowieści też jest jak najbardziej na fakcie. To jest trochę tak, że ja lubię takie rzeczy gdzieś tam, że w książkach pojawia się coś, co słyszę, coś, co wiem, coś, co tak naprawdę, gdzie łączę losy dwójki na przykład jakichś moich znajomych. Wojciech Blaga jest mega ważną postacią tak naprawdę dla tej książki, postacią bardzo przewrotną i do tej pory pamiętam, co mi powiedziałeś w momencie, kiedy przeczytałeś końcówkę, no, która też mi przyszła w ostatnim momencie na dobrą sprawę. Natomiast Konary się nie kończą. Konary będą generalnie miały swoją drugą część, gdzie dużo się wyjaśni też swoją drogą.
No nie, w zasadzie można powiedzieć, że w zasadzie myślę, że samo zakończenie, którego oczywiście teraz nie <laughs> powiemy, tak?
Mhm. Mhm.
Nie no, kończy się tak i tak, <laughs> tak i po książce.
Mhm.
Nie no, samo zakończenie, no to jakby daje tak naprawdę początek historii.
Mhm. Mhm. I już się umówiliśmy na to, że Konary będą w drugiej części czymś zupełnie innym.
Tak.
W zupełnie inną stronę pójdziemy i to będzie zupełnie odrębna książka. Oczywiście będzie ten klimat, który jest w pierwszej części, ale należy się spodziewać dużej niespodzianki, jeżeli chodzi o przeszłość niektórych postaci.
Mhm. Tak, ale może za dużo też nie mówmy, bo powiemy wszystko, a potem czytelnicy tak.
Skupmy się może na tych motywach, które gdzieś tam... Bo ja się po niewczasie, jak zaczęliśmy robić film dokumentalny, reportaż, no w zasadzie jest to jakaś forma takiej promocji książki. Jest to fake. No tutaj możemy, myślę, to powiedzieć i też wytłumaczyć.
Mhm.
Tam pojawiają się motywy Kościoła, tam pojawiają się motywy egzorcyzmu i okazało się, że ty masz przygotowanie teologiczne.
No, przygotowanie jak przygotowanie, 2 lata raptem teologii liznąłem.
Mhm. W życiu bym nie myślał.
A czasem tak to jest. Czysta ciekawość, naprawdę. Po prostu jakoś na pewnym etapie życia i też i właśnie w momencie, kiedy byłem na uczelni, bardzo interesowałem się filozofią, poszedłem w to trochę głębiej niż jakieś tam podstawy.
Mhm. Mhm.
No i od tej filozofii takiej ogólnej już do filozofii Boga, do teologii fundamentalnej, w ogóle właśnie w tę stronę było bardzo blisko.
Mhm.
O dziwo, nie udało się naszej ekipie dotrzeć do informacji o tym, gdzie przeniesiono proboszcza Henryka, albo czy padł ofiarą choroby i zmarł wraz z innymi. Jedyną wzmiankę o nim powiązaną z epidemią to przesłuchanie, w którym wziął udział.
Rzekomo była to osoba od dłuższego czasu obserwowana przez służby jako niepostępowa i wywrotowa.
W związku z tym przez 2 lata tak byłem już na studiach na kierunku teologicznym, tak traktując to po prostu czysto, jako czystej ciekawości dla rozrywki, można powiedzieć, jeśli <laughs> można uznać za rozrywkę studia teologiczne. Nawet z niezłymi wynikami przez te 2 lata szło. Później jakoś tak po tych 2 latach chyba ta pasja się wyczerpała, zostało to jakoś zaspokojone, ta ciekawość. I w związku z tym już po prostu sobie odpuściłem, nie robiłem, nie ciągnąłem jak drugiego kierunku, żeby robić z tego jakieś dyplomy i tylko po prostu już darowałem to sobie.
Jako osoba pisząca, i na to zwróciłem uwagę już wtedy, chociaż przyznaję, że od tego czasu dosyć sporo nowych rzeczy na twój temat się dowiedziałem, wtedy to był bardziej czuj. Wiesz, tak na czuja po prostu stwierdziłem, no on napisał to, napisał tamto, widziałem też, w jakim stylu napisałeś i dla mnie jesteś wyjątkiem, jeżeli chodzi o generalnie pisarzy zajmujących się szeroko pojętym thrillerem, horrorem ekstremalnym. Jesteś pisarzem szukającym. I te poszukiwania tak naprawdę też częściowo zaprowadziły cię do książki, którą, no, jak sam powiedziałeś, no nie byłeś pewny, czy faktycznie, czy to będzie tematyka, która ci będzie odpowiadać.
Tak, nie byłem o tym przekonany, aczkolwiek zainteresowało mnie to, że od początku miałaby to być książka inna niż te, które są ogólnodostępne, które są masówkami. W związku z tym właśnie to mnie w tym zainteresowało. Nie wiem, czy ja bym sam siebie nazwał jako poszukującego. Ja myślę, że raczej korzystającego z pewnych rozwiązań, ale zapisującego to w zupełnie inny sposób. I myślę, że na tym właśnie po prostu Konary wydały mi się bardzo intrygującym, ciekawym takim projektem innym, w którym właśnie stwierdziłem, że mógłbym spróbować się odnaleźć.
Co sądzisz o takiej konwencji, gdzie tak naprawdę w jakimś sensie, tak jak wspomniałem, prawda gdzieś tam, jakieś wydarzenia historyczne, jakieś takie powiedzmy elementy rzeczywiste mieszają się z fikcją i są podane w horrorowym cieście?
Uwielbiam to. Ja sam ze swoich książek wkładam mnóstwo rzeczy, zdarzeń, ludzi, zdarzeń, przy których byłem, które widziałem, o których słyszałem, ludzi, których znam, których poznałem, może tych też, których poznam w przyszłości dopiero. Też tak zabawnie, bo zawsze lubię powtarzać, że stworzyć interesującą postać, interesującego bohatera, no to trzeba jakby kilka życiorysów po prostu włożyć w tą jedną postać, dopiero ona wtedy literacko czy filmowo będzie ciekawa, tak? No ale no skąd się to wszystko bierze, także nie, bardzo, bardzo lubię też odnajdywać jakieś tam szczegóły, detale ze spraw, czy na przykład ze spraw jakichś kryminalnych i tak dalej, które potem sobie wplatam. Oczywiście często je przerabiam zupełnie po swojemu, tak?
Nieraz zmieniam w ogóle też lata tych wydarzeń, postaci, ale jednak bardzo to lubię. Lubię też bazować na takich rzeczach, na własnych też jakichś doświadczeniach.
Jest z nami Sławomir Jarząb z wydawnictwa Lingua Mortis. Ja mam w zasadzie tylko jedno pytanie, to jest pytanie odnoszące się do ostatniego wydawnictwa. Zdecydował się pan na to, aby wydać książkę Konary Patryka Bogusza i Jarka Klonowskiego, wiedząc o tym, że ci dwaj autorzy tak naprawdę w swojej książce piszą o faktycznym dramacie ludzkim, dramacie, który wydarzył się w 77 roku we wsi Grodziec, gdzie doszło do masowego egzorcyzmu, który zakończył się na dobrą sprawę wywózką wiernych z tego miasta, z tej wsi w zasadzie. I na dobrą sprawę oni nie wrócili, to był dramat wielu rodzin, bo rzekomo była to jakaś epidemia, pandemia. Miasto w ogóle zostało odcięte od świata z tego co wiem, na 2 lata i ci ludzie naprawdę cierpieli. A ta dwójka autorów, która zresztą nie chciała w ogóle z nami rozmawiać, ta dwójka autorów po wielu, wielu latach pisze na ten temat powieść. Oni są znani z dosyć ekstremalnej prozy, z horrorów. I piszą powieść, nazywając ją kryminałem, nazywając ją beletrystyką, ale w rzeczywistości to są ludzkie dramaty. Czy pana zdaniem jest to z pana strony, ze strony tych autorów etyczne zachowanie, czy tak wolno w ogóle robić, bez pytania tych ludzi, pisać tego typu rzeczy, nazywając to fikcją literacką?
Tak, drodzy Państwo, to jest bardzo fajny temat, chwytliwy. Wiadomo, że wszystkie historie o dramatach ludzkich się dobrze sprzedają, w związku z tym liczę na duży zarobek. Warsztat Klonowskiego i Bogusza jest na tyle dobry, że oddał to ten klimat, całość, książka jest bardzo atrakcyjna. Natomiast to, co sprzedaje książkę, to wiadomo, że to jest historia ludzka, a jeszcze najlepiej, jeżeli to jest ludzka historia, która jest tragiczna. Bo ludzi nie przyciąga nuda w postaci kolorowych i szczęśliwych happy endów.
Ja też mam wrażenie, że jeśli chodzi o konkretnie Grodziec, Konary, to ja całkiem przypadkiem tam trafiłem. Tam działkę miał jeden z moich kolegów. Powiedzmy gdzieś tam trafiłem tam przypadkiem. Pierwsza rzecz, jaka przykuła moją uwagę, to jest cmentarz.
żydowski, który tam zresztą też miało, tam było bardzo dużo dziwnych zdarzeń historycznych w rodzaju pogromu żydowskiego.
Uwielbiam cmentarze.
Tego cmentarza prawie nie widać. Ty możesz przejść się obok i przy odrobinie nieuwagi go nie dostrzeżesz, bo to są tak naprawdę pozostałości pękających skorup w tym momencie.
Zawsze jak gdzieś przejeżdżam przez Polskę, a mam taką pracę, że nieraz się przemieszczam, jeżdżę, to lubię, jak gdzieś wjeżdżam po raz pierwszy do jakiejś miejscowości, to lubię podjechać na okoliczny cmentarz i po prostu się nim przejść. No, cmentarze dużo mówią o tym danym miejscu.
Koncepcja książki Labiryntu, koncepcja dwóch światów jakby równoległych obok siebie, te wszystkie koncepcje są bardzo silnie, przynajmniej dla mnie, lynchowskie. I na dobrą sprawę odbieranie fenomenu Konar wiąże w jakimś sensie z odwołaniem jednak do serialu Twin Peaks. A to choćby dlatego, że od początku takie miałem też zamierzenie. Dlatego też tak naprawdę zaprosiłem do współpracy kolegę, bo chciałem tak naprawdę, aby to były dwa spojrzenia jakby na to. Serial Twin Peaks jako taki zdobył popularność i został sprzedany jako coś innego na dobrą sprawę. Takie przynajmniej ja odnoszę wrażenie, że w momencie, gdyby oni zobaczyli, co dostaną, no to by się złapali za głowę.
Znaczy to miała być jakaś w ogóle taka trochę opera mydlana, trochę z wątkiem sensacyjnym.
Sitcom.
No w ogóle zupełnie co innego, tak?
Taki ten.
Znaczy no, na co innego się zgodzili producenci, co innego otrzymali. Zupełnie co innego. Widzowie też na początku by nie wiedzieli, jak to przyjąć w ogóle, bo sam w ogóle odcinek pilotażowy Twin Peaks trwa chyba z półtorej godziny, co też było raczej dziwnym zjawiskiem, jeśli chodzi o tamtejszą telewizję z tamtych lat.
Zresztą potem na film został przemieniony też w pewnej wersji, nie?
Także no, w półtora godziny odcinek pilotażowy, z którego tak naprawdę jeszcze nie za dużo wynika, poza tym, że zginęła Laura Palmer. Tak? W związku z tym no myślę, że to było jakieś no naprawdę inne, świeże spojrzenie, coś niesamowitego tak wtedy dla ludzi. Ja pamiętam zresztą jeszcze jako dzieciak też, jak do nas to.
Anna Gozdek wspomniała, że to był serial, który był przełomowy. Razem z Przystankiem Alaska poniekąd tam gdzieś faktycznie. I też jednocześnie podnosi, że tak naprawdę to było w taki sposób sprzedane, żeby wszyscy myśleli, że to będzie serial kryminalny, sitcom o jakiejś małej społeczności, a tak naprawdę dostaliśmy jedno wielkie metafizyczne oszustwo. Ja pamiętam do tej pory, że najbardziej mnie w tym serialu też przykuwała tam metafizyka, te światła, ta groteska generalnie, gdzieś tam te postacie bez ręki.
To mnie ta groteska na pewno, ta metafizyka chyba mniej, bardziej ta małomiasteczkowość też, pokazanie tego klimatu małego miasteczka.
tych postaci. No i na pewno ta groteska tak, no na pewno. Te postaci, które zostają długo w pamięci. Tak?
Podejście na zasadzie, że wszyscy są winni.
Tak.
Bo tutaj tak naprawdę. I my też tak podobnie chyba trochę zbudowaliśmy postacie, nie?
Tak, jasne. Później, to tak jak wszyscy są winni, tak później House to wykorzystał, tak? W serialu Wszyscy kłamią. Tak? No, ale tak jest.
Kochanie, to przed tobą. Otwieram się ostatni raz. To tobie pokazuję swoją prawdziwą twarz. Swoją prawdziwą twarz.
Patryk, co dalej nas czeka w Konarach?
O, myślę, że ogrom pracy.
To też, natomiast ja mam już napisany konspekt, który pewnie muszę przepisać. Już mi to powiedziałeś, że ma być bardziej zrozumiały.
Na pewno.
Natomiast rodzą się też pomysły generalnie, w mojej głowie rodzą się pomysły pewnie też, co się stanie z nas, z tymi postaciami w twojej głowie. Do Konarów na pewno wrócimy. I myślę, że z mojej strony mogę powiedzieć, że będzie tam więcej historii. Wykorzystamy jakby to, co wiemy o Grodźcu, bo tam, tak jak mówiłem, tam działy się rzeczy przerażające. Kilka tysięcy ludzi straciło tam życie. No i też generalnie wrócimy się troszeczkę w czasie, trochę nawet bardziej w czasie. Także tutaj pod tym względem myślę, że można oczekiwać wiele. No i myślę, że pozwolimy temu policjantowi odebrać swój czas antenowy w taki sposób, że no, akcja pójdzie dalej też za jego sprawą.
No, na to liczę. No. Już tak to widzę.
Co sądzisz o tej metodzie promocyjnej, o tym naszym dokumencie, o tym naszym reportażu, który nagrywaliśmy z różnymi ludźmi? My zaprosiliśmy tam dosyć sporo też takich postaci gdzieś tam ze świata książki, artysta. Kilku naszych znajomych też zagrało swoje role, pokazując jakby dramat, który się tam rozgrywa, ale z drugiej strony jest to prowokacja. Nie możemy za dużo zdradzić tutaj, bo jakby to jest prowokacja w prowokacji, też swoją drogą. Ale myślisz, że taka forma promocji to coś, co może się wydać czytelnikom ciekawe jako dopełnienie książki?
Wiesz co, nie wiem, ja bym tego tak nie określił jako nawet formę promocji, tylko jako element po prostu całej historii, która została przedstawiona.
Bo to w dalszym ciągu serial.
Dokładnie. I to jest po prostu element historii.
Okej.
A to, czy ten element historii już im się spodoba w odbiorze,
No to wy się chyba musicie w takim wypadku wypowiedzieć.
To już zobaczymy, ale dla mnie to jest po prostu całość. Dla mnie to jest element historii, tylko po prostu w innej formie.
Okej. Powiedz może trochę na temat tego, co się wydarzy w ramach Konaru, bo my jesteśmy jeszcze w tym momencie nagrywając ten film przed premierą, ale generalnie mamy różne pomysły na właśnie pojawianie się na imprezach, pojawianie się w różnych miejscach, promując tą książkę, która zostanie wydana nakładem wydawnictwa Linga Mortis. Pozdrawiamy wydawnictwo, pozdrawiamy Sławomira Jarząba, który także zagrał swoją rolę w naszym dokumencie. Niejako obwiniony o to.
No i który bardzo fachowo podszedł do tematu i do całej tej książki. Także.
Spotkanie w Empiku?
No, myślę, że tak. Ja tam gdzieś mam, kiedyś mi to powiedziałeś, jak na którymś festiwalu byłem w czarnej koszuli i jasnych spodniach, że jako pracownik Empiku wyglądałem, <laughs> także mam swój uniform przygotowany. Także.
No i pewnie będziemy puszczali też ten film. On będzie też dostępny tutaj na YouTube. Będzie dostępny w najprzeróżniejszych miejscach i też pewnie będzie oglądany na różnego rodzaju konwentach.
Ja przede wszystkim chyba zachęcałbym do tego, żeby jednak wchodzić na kanał Studio Grozy na YouTubie, ale też na Spotify. Po prostu obserwować, słuchać, bo na pewno mnóstwo ciekawych rzeczy jeszcze się tutaj pojawi.
Tak jest. Także zapraszamy na Studio Grozy, szukajcie nas w różnych miejscach albo po prostu wchodźcie tam, jak już nas zauważycie. Dziękuję bardzo, Patryk. No i co? Wracamy do Konar.
Tak jest, wracamy do Konar i Was również zachęcamy do odwiedzenia tej małej, acz uroczej miejscowości.
Żadnej pomocy, żadnych informacji. Tyle ludzi zostawionych samych sobie, nie? I jeszcze panu coś powiem. Gdyby to był faktycznie jakiś wirus, jakiś coś, nie? To przecież takich sytuacji byłoby więcej. A tymczasem ze świecą szukać innych podobnych zjawisk, choćby w tym naszym PRL-u, nie? O co tu chodzi? Więc tu jest coś na... Wie pan, ja mam tylko przeczucia i jakieś podskórne takie przeczucia, że coś może być nie tak tutaj. Chciałbym się dowiedzieć po prostu od kościoła czy od państwa. Mi się wydaje, że tutaj w tej sytuacji lepiej od kościoła bym się chciał dowiedzieć.